Cześć kochani, witajcie w nowej rutynie na moim kanale. Pokażę Wam, jak aktualnie wygląda mój typowy poranek w naszym nowym mieszkaniu, bo jak wiecie, przeprowadziliśmy się jakiś czas temu do Holandii. Więc nigdy nie miałam tak wygodnego łóżka, serio, mogłabym z niego nie wychodzić. Sen jest dla mnie bardzo ważny, ale totalnie nie mogę się tutaj dobudzić, więc nie wiem, czy to znaczy, że tak cudnie mi się śpi, czy wręcz przeciwnie. Obowiązkowo zakładam swoje puchate kapciuchy, przy okazji spójrzcie na tego uroczego puchatka. Od razu sprawdzam na moim zegarku, jak tam mój sen i tego dnia akurat było średnio, natomiast jakoś tego wcale nie odczułam. Pierwsze co robię po wstaniu, to idę do łazienki, myję buzię delikatnym płynem, używam tego z Cetaphil i powiem Wam, że jest genialny. Jeśli macie suchą lub wrażliwą skórę, to polecam. Następnie przemywam twarz tonikiem, nakładam go na płatek kosmetyczny albo czasami bezpośrednio spryskuję twarz. Uwielbiam to uczucie takiego chłodu i odświeżenia. Na koniec nakładam sporą ilość kremu nawilżającego o cytrusowym zapachu. Regularnie do niego wracam. Na pewno widzieliście go już u mnie w jakimś filmie, bo to jeden z moich faworytów. Po pielęgnacji schodzę na dół, ponieważ mamy dwupoziomowe mieszkanie i sypialnia jest na górze. Odsłaniam okna, aby do środka wpadły promienie słoneczne i napawam się tym widokiem. Za każdym razem nie wierzę, że jest prawdziwy. Mogłabym tak stać i patrzeć. Później włączam T V i puszczam jakąś muzykę na YouTubie. Mam wrażenie, że wtedy lepiej się nastawiam na cały dzień. Czas na śniadanie, czyli mój ulubiony posiłek w ciągu dnia. Zaczynam od ciepłej wody z imbirem i sokiem z cytryny. Ten nawyk mam już od wielu, wielu lat i nie wyobrażam sobie inaczej zacząć dnia. Zauważyłam u siebie, że ten napój podkręca mi metabolizm i wzmacnia też moją odporność, ale to są tylko moje takie subiektywne odczucia. Na śniadanie standardowo wjeżdża owsianka, ale ponieważ jest coraz chłodniej, przyszła jesień, to nie jem jej na zimno tak jak lubię, tylko na ciepło. Gotuję płatki na wodzie z pokrojonym bananem i rodzynkami, potem dodaję resztę składników, czyli trochę cynamonu, e, kilka łyżek jogurtu naturalnego i masło orzechowe. To jest tak pyszne, właśnie przekonałam się znowu do tej ciepłej owsianki dzięki temu połączeniu. I od jakiegoś czasu przestałam też z rana używać telefonu. Wcześniej do śniadania coś oglądałam, scrollowałam social media, a teraz po prostu staram się delektować jedzeniem.
Po śniadaniu ogarniam kuchnię, wkładam brudne naczynia do zmywarki. Lubię mieć wszystko, wiecie, porządek. I robię sobie kawkę. Większość ludzi najpierw pije kawę przed śniadaniem, żeby się rozbudzić, a ja piję ją dla smaku. Ta z ekspresu smakuje mi dużo bardziej niż rozpuszczalna. No i to jest taki czas dla mnie. Siadam na kanapie, czytam parę stron książki, robię manifestację pisaną, wypisuję rzeczy, za jakie jestem wdzięczna. No taka chwila refleksji przed tym, co czeka mnie danego dnia. Później idę na górę, trochę się nachodzę po tych schodach w ciągu dnia, ale im więcej ruchu, tym lepiej, prawda? Ścielę łóżko, bo jak dobrze wiecie, to mój kolejny nawyk, który pozwala mi dobrze rozpocząć dzień. Siła takich małych nawyków jest ogromna, bo od takich małych rzeczy możemy osiągnąć te wielkie i zmienić się na lepsze. Następnie przebieram się i idę na siłownię. Mm, trenuję trzy razy w tygodniu i mam dużą motywację, bo siłownię mamy na samym dole naszego budynku. My mieszkamy na dwudziestym drugim piętrze, siłownia jest tak jakby na parterze, więc nie mam żadnej wymówki, że wiecie, jest daleko siłownia, jest zimno, po prostu zjeżdżam sobie windą i wchodzę na siłkę. Po treningu biorę obowiązkowo prysznic i przebieram się w coś wygodnego, a jednocześnie ładnego. Jednak praca w domu wymaga mobilizacji, a kiedy dobrze wyglądam, to jakoś tak mam więcej chęci do działania niż wiecie, jak jestem w jakimś wyciągniętym podkoszulku. Zazwyczaj nie maluję się na co dzień, wyjątkiem są nagrywki, zdjęcia lub jakaś okazja typu impreza, ale mimo wszystko lubię się malować. Jeżeli chcielibyście zobaczyć mój makijaż krok po kroku, jak go wykonuję, to na moim kanale jest już taki film. Co więcej, jest to również rutyna, tylko że pielęgnacyjna i makijażowa w jednym. Jak już się ogarnę, to schodzę znowu na dół, siadam do pracy i patrzę, co sobie zaplanowałam do zrobienia akurat tego dnia. I tak obecnie wygląda moja poranna rutyna. Dajcie znać, czy film Wam się podobał i widzimy się w kolejnym już niebawem. Pa, pa!